Czołóweczka. Leży, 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 jest, leży zawodnik.
Ale
Pierwsza grupa, jadą nasi, jadą nasi. Dawaj, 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 dawaj.
Takie troszkę ślisko.
Jedzie kolejna grupa dystansu fan w Sobótce. Ciężkie warunki, deszcz. Ale chłopaki walczą. O, jaka to jest ciężka trasa. Kolejna grupa na dystansie fan, ciężkie warunki, deszcz. I dawaj! Igor, Igor! Igor! Dajesz! Nasz Igor pojechał w samej czołówce. Pierwsza linia. Grupa się rwie, ale ciągną chłopaki. 8% tu jest pod górę. 8% w końcówce. O, jak tu jest ciężko, a to jest koniec garncarskiej, 700-metrowego podjazdu.
Ej, chłopaki w grupie, ja.
Taka drużyna tu z nami kibicuje.
Yeah.
<laughs> I finish. I jest 8% góra, co tu się dzieje, ludzie? Biorą na finish, co tu się dzieje, brawo! I Wielkopolska zgarnia wszystko, brawo Krzysiek, brawo! Co tu się działo? Brawo! Jest, mamy miejsce w czołówce. Krzysiu, jak dobrze widziałem, na czwartym i teraz poszedł Łukasz. Super. Za chwilę spodziewamy się finiszu grupy M40. Co idzie? Brawo, brawo, brawo. Wygrał Damian. I nasz zawodnik na czwartym miejscu. I Łukasz trzeci. Brawo, brawo Igor, brawo! Duża grupa, bardzo duża, z przodu strefa. Jest, jest Kamil z przodu, jest Macio, dawaj Tomek! Dawaj Tomek! Jest Road Racing, idziesz, idziesz Romuś, idziesz! Dawaj Tomeczku! Trzymaj się Paweł! Chwilę wcześniej pojechała ucieczka, dystans pro, drugie okrążenie. I jadą. I jest Kamil z przodu, jest Tomek z przodu.
Dawaj Krzychu, dawaj!
Brawo chłopaki, brawo, brawo! Gaz, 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 gaz! Już tylko Tomka i Kamila widziałem. I jedzie druga grupa. Dawaj Romek, dawaj! Dawaj Marek! Dawaj Marek!